Witajcie, dzisiaj temat Everyday English, <clears throat> czyli język codzienny. Sit back, relax, proszę się zrelaksować, usiąść wygodnie, nie ma gramatyki. I napisałem Easy English, dlatego że jest wiele powodów, dla których ten język jest łatwy i to jest właśnie jeden z tych powodów. Popatrzmy, gdybyśmy chcieli przetłumaczyć zdanie: czy obtaczasz mięso w bułce przed smażeniem? No, wiele osób tak robi i chcemy kogoś zapytać, nie? Czy smażysz tak samo, czy może obtaczasz wcześniej w bułce? Obtaczasz w bułce? Uuu, ciężko będzie chyba przetłumaczyć. Do you, już wam zrobiłem tutaj to zdanie tylko bez tego kluczowego tutaj <clears throat> słowa. Do you the meat before frying? To, że before jest forma ciągła, to już wiemy. Jak kto oglądał ostatni mój filmik, wie, że po przyimku dajemy formę ciągłą. No więc przed smażeniem, before frying, no ale jak będzie czy obtaczasz w bułce mięso? Albo poproszę inne zdanie. Córeczka nam się urodziła. Daliśmy jej na imię Sara. We her Sara. Daliśmy jej na imię. I teraz słuchajcie, to jest właśnie to, że to jest banalne. To jest banalne. Chodzi o to, już robiłem kilka takich filmów, więc to jest kolejny film z tej serii, gdzie cały czas staramy się pamiętać o tym, że wiele rzeczowników w języku angielskim pełni też funkcję czasowników, dlatego bardzo często proste rzeczowniki, które znam już od lat, prawda? Być może nie stosuję w formie czasownika, bo nie wiem, że tak można, albo że tak jest właśnie naturalnie. No więc popatrzmy, żeby zrobić to pierwsze pytanie, potrzebna jest znajomość słowa chleb. A przecież wszyscy bardzo dobrze to słowo znacie. Czyli czy obtaczasz, czy chlebujesz mięso, byśmy powiedzieli. Do you bread the meat before frying? Aha. No to teraz myślimy, jak będzie daliśmy jej na imię Sara. Właśnie chodzi o to, słuchajcie, że musimy się nauczyć, żeby nie tłumaczyć dosłownie z polskiego całej frazy. Prawda? Tu nie ma obtaczać w bułce, tak samo tu nie będzie dać na imię. Tu będzie po prostu jedno słówko. No i znowu świetnie znany wszystkim rzeczownik name, imię. Tyle, że czas przeszły, bo nazwaliśmy ją, no więc dajemy końcówkę ed. We named her Sarah, ale jak będę szukał frazy daliśmy jej na imię, będę szukał czasownika daliśmy, we gave her name Sarah, Sarah name, nie wyjdzie. Będzie nienaturalnie, nie wyjdzie. Dlatego, że potrzebny jest naturalny czasownik. Akurat on jest też rzeczownikiem. Czyli jak nazwiecie swojego synka? How will you name him? Jak mu dacie na imię, prawda?
No więc jeśli macie ochotę na więcej, to zapraszam. No więc tak, bread jako rzeczownik, to bread jako czasownik. A drive i to drive, prawda? Tu znowu w drugą stronę, często być może zapominamy, że jazda to jest po prostu a drive. To słowo jest też rzeczownikiem, czyli jak chcemy powiedzieć, że długo się tam jedzie, jak powiedzieć długo się tam jedzie? Po angielsku to jest zupełnie inny sposób zbudowania tego zdania. Długo się tam jedzie to po prostu it's a long drive. It's a long drive. To jest potrzebny ten rzeczownik, prawda? Albo chodźmy na przejażdżkę. Let's go for a drive. Kolejny przykład, słuchajcie, Google. Świetnie wszystkim znany. Google to jest search engine, czyli wyszukiwarka. Z dużej litery zapiszemy jako rzeczownik. Natomiast jako czasownik, <laughs> haha, słuchajcie, wpisałem w wyszukiwarkę jej imię. Nie ma wpisałem, nie ma wprowadziłem. I googled her name and guess what I found out. Nie? Tu mamy jedna czynność po drugiej, wprowadziłem i coś się dowiedziałem. I googled her name and I found out that. Czyli i słuchajcie, i to jest przykład, gdzie widzimy, jak my Polacy też byśmy tak chcieli, dlatego mówimy wygoogluj. <laughs> Nie? Widzimy, że to jest fajne w języku angielskim, że nie potrzeba całej frazy. Wpisz coś w wyszukiwarkę. Po prostu wygoogluj, ale to nie jest nasze słowo wygoogluj oczywiście, żeśmy sobie tak to słowo stworzyli, prawda? Natomiast u nich to jest naturalne. Google it! Wpisz to w wyszukiwarce. To jest po angielsku Google it, prawda? E-mail, prawda? I e-mail, wysłać mailem, to robiliśmy chyba w poprzednim filmie, natomiast tu jeszcze słówko a text, czyli SMS, chciałbym przypomnieć, bo to jest tak ważne słowo. Tekst ogólnie jest rzeczownikiem niepoliczalnym, ten tekst w książce, ale a text jako SMS jak najbardziej. No i to text, no to będzie wysłać komuś wiadomość. Więc wyślij mi wiadomość, czy dasz radę przyjść. Wyślij mi wiadomość, to jest jedno słowo. Text. Text if you can come. Popatrzcie, jakie to jest krótkie i banalne. No i właśnie a name i to name. Chciałbym tu jeszcze zwrócić uwagę, wymień. Jak powiecie komuś, jak powiedzieć wymień. Wymień to jest name właśnie, bo inaczej nazwij. Wymień kilka rzeczy, które lubisz jeść. Name a few things you like eating. Can you name a few artists? Czy jesteś w stanie wymienić kilku artystów, którzy zasługują na Nagrodę Nobla na przykład? Słuchajcie, kolejne słówko to a date i to date. A date to jest data, świetnie znamy słówko. Na przykład pytamy o datę, o końcową, what's the date today, jaka jest dzisiaj data, albo często pytamy o termin ważności, nie? To jest expiry date albo expiration date. Jedno jest po angielsku, jedno po brytyjsku, więc pytamy, hej, sprawdź tą datę czy ważności, nie? Check that expiration date or expiry date. Ale słuchajcie, date, a date to jest też randka. I teraz popatrzcie, jako czasownik, pierwsza rzecz.
To będzie, popatrzcie, tak to często używamy. Weź tam na dole pod dokumentem, podpisz się i daj datę. Daj datę, napisz datę. Po angielsku to jest sign it and date it at the bottom. Czyli byśmy powiedzieli podpisz i zadatuj? <laughs> Jakoś tak by to trzeba było powiedzieć, nie? Nie słuchamy całej frazy, napisz datę, daj datę. Date it. Po prostu date it. Odatuj, o. Podpisz i odatuj. Sign it and date it at the bottom. Często używane, prawda? No i oczywiście date jako czasownik to jest chodzić z kimś, więc zamiast she's going out with him, he is dating her. Albo is he still dating her? Czy on ciągle z nią chodzi? Everybody wants to date her. Każdy chce się z nią umówić na randkę. Umówić na randkę to jest jedno słowo. To date. Hey, date me! Date me to jest umów się ze mną na randkę. Umów się ze mną na randkę. Popatrzcie, ile tu jest słów, cała fraza po polsku to jest tylko, po angielsku to jest date me. Date me. I like you so much. Date me. Nie? Albo he has a gorgeous date. On ma cudowną dziewczynę, z którą chodzi na randkę. No to dziewczyna, z którą chodzi na randkę, to jest a date. <laughs> Po prostu. A camp, słuchajcie, to jest obóz, no i to camp mamy obozować, czyli rozbiliśmy się nad rzeką, nie ma rozbić się, nie ma obozować. No, obozować to by było, biwakowaliśmy, to by było dobre tłumaczenie. We camped by the river, czyli to jest też czasownik. I słuchajcie, a, color tu opuściłem. A color to jest kolor, ale to color znaczy zafarbować, czyli pokolorować, czyli jak powiedzieć, że koszulka zafarbowała mi spodnie, bo wrzuciłem ją niestety czerwoną koszulkę z białymi spodniami do pralki. The t-shirt colored my jeans. Po prostu zafarbowała, czyli pokolorowała, colored my jeans. Color my life, nie? Pokoloruj mi życie. I słuchajcie, tu wam właśnie napisałem parę przykładów już na koniec, żebyście widzieli, o co tu chodzi. Że u nich, prawda, jest to te rzeczowniki camp, fish, garden, snorkel są używane, żeby zrobić czasownik, żeby zrobić imiesłów, czyli lubię biwakowanie, jeżdżenie pod namiot, jeżdżenie pod namiot to jest jedno słowo, camping. Camping, I like camping. I like fishing, czyli trzeba powiedzieć, lubię rybowanie, prawda? Fishing. Słuchajcie, kolejny. Jestem przekonany, że jakbym zapytał was, jak jest lubię pracować z ogródku, to lubię pracować w ogródku, wielu z was by powiedziało I like working in the garden. I to jest poprawne zdanie, ale to nie dosłownie znaczy, że lubię, prawda, kwiatki przesadzać i grządki plewić, dlatego, że to musi być gardening, ogródkowanie. Bo dzisiaj na przykład ja powiem, że lubię pracować w ogrodzie, biorę sobie laptopa do ogrodu i sobie pracuję w ogrodzie, bo jest ciepło i fajnie, a do pracy nie jeżdżę, bo jest kwarantanna, tak? Czyli I like working in the garden, ale to nie jest to samo co gardening. Więc czy lubisz pracować w ogródku? Zapytam, do you like gardening? Czy lubisz ogródkowanie?
Albo snorkel, prawda? To jest fajka. Snorkel to jest ta fajka, z którą nurkujemy, prawda? Jak jedziemy sobie na wczasy. No <laughs> i znowu, my, ponieważ nie mamy, nie robimy takich czasowników od rzeczowników, przynajmniej nie mamy ich tak, tak wiele, to nie mamy tu żadnego słowa na to. I u nich ta fajka, u nas kiedyś Bolek i Lolek miał w bajce słomkę, nie? Przez słomkę, a teraz są takie fajne fajki specjalne, z specjalnego tworzywa. No i ta fajka to jest snorkel, czyli lubię pływanie w morzu z rurką i maską, to jest lubię po prostu fajkowanie. I like snorkeling. I like snorkeling in the sea. Okej, słuchajcie, have fun, bawcie się z tym dobrze i jakie jest podsumowanie tutaj tej lekcji bardzo ważne. Pamiętaj, że jeśli poznasz rzeczownik, choćby najprostszy rzeczownik, to zawsze sprawdź, czy czasem ten rzeczownik nie jest też czasownikiem, bo już będziesz znał na całe życie i rzeczownik, i czasownik. Good luck.